Firma EL-Piast tworzy innowacyjne, współczesne systemy automatyki i sterowania. Nasi inżynierowie opracowali system w oparciu o praktykę instalatorską. System ten zrewolucjonizuje branżę klimatyzacji i wentylacji. Innowacyjny system okablowania centrali H V A C V jeden charakteryzuje się prostym i łatwym montażem, ograniczeniem ilości przewodów, redukcją nakładu i czasu pracy, łatwością wdrożenia na etapie produkcji centrali. System został zaprojektowany do komunikacji i zasilania z urządzeniami automatyki centrali klimatyzacyjno-wentylacyjnej oraz innych rozwiązań. W skład systemu V jeden wchodzą bramka master do zarządzania i zasilania elementami automatyki centrali, urządzenia slave, czyli elementy automatyki centrali, magistrala zasilająco-komunikacyjna, czyli przewód dwużyłowy odporny na promieniowanie U V oraz warunki atmosferyczne, dzięki czemu możliwy jest montaż na zewnątrz centrali bez stosowania dodatkowych koryt kablowych lub peszli. Okablowanie staje się szybsze i prostsze. Elementem zarządzającym jest sterownik P L C firmy EL-Piast, który posiada wbudowaną komunikację Modbus, BACnet, wbudowany web serwer oraz możliwość zarządzania zdalnego za pomocą chmury E L P online kropka P L. Sterownik P L C poprzez bramkę V jeden zarządza pozostałymi elementami automatyki centrali. Magistrala łącząca bramkę z elementami automatyki jednocześnie zasila i zapewnia komunikację z tymi urządzeniami. Przewód prowadzony jest od bramki V jeden do kolejnych urządzeń. Zastosowane złącza line-in i line-out umożliwiają łączenie magistrali bez zastosowania dodatkowych puszek czy złącz. Układ prowadzenia magistrali jest dowolny, może być szeregowy, mieszany, gwiazdowy lub w dowolnej konfiguracji. Elementami łączonymi są przetworniki ciśnienia z wbudowaną komunikacją i dodatkowymi wejściami czujnikowymi, siłowniki sterowane po komunikacji w wykonaniu standardowym, jak również ze sprężyną powrotną. Cały system zarządzany jest za pośrednictwem panelu operatorskiego H M I. siedmio- lub cztero-trzycalowy wyświetlacz kolorowy z panelem dotykowym MultiTouch umożliwia nastawę temperatury lub jej odczyt, zmianę trybu pracy urządzenia stop, pierwszy, drugi, trzeci bieg lub pracę według kalendarza, odczyt bardziej zaawansowanych funkcji pracy systemu za pomocą ekranu graficznego lub widoku centrali. Nastawa parametrów pracy systemu dokonywana jest w menu tekstowym Możliwy jest również odczyt stanów alarmowych pracy urządzenia oraz generowanie wykresów danej zmiennej pracującego urządzenia. Podsumowując, implementacja systemu V-one znacznie optymalizuje czas pracy oraz koszty okablowania. Można go zastosować w każdej centrali klimatyzacyjno-wentylacyjnej.